Witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na film albumowy. Jest to album komunijny. Album jako pamiątka pierwszej komunii świętej. Poprosiła niego mama dziewczynki, która będzie przyjmować pierwszą komunię, także miał być taki duży, na dużą ilość zdjęć. Tutaj mają się około 100 zdjęć zmieścić i właściwie tak mi się udało to zrobić. Album w całości powstał z dwóch kolekcji. To są kolekcje od Scrapandme obie i to jest Pink Blossom i Simple Story Beige. One bardzo, bardzo dobrze ze sobą współgrają. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile wykorzystałam papieru, ponieważ kupowałam na sztuki tak naprawdę. Jako tła użyłam właśnie ten Simple Story Beige, natomiast jako jakby ten element dekoracyjny Pink Blossom i też elementy do wycięcia właśnie z tej kolekcji, także taki był generalnie plan. I teraz tak, album jest naprawdę dosyć duży. Teraz jak Wam go odwrócę pionowo, to zobaczycie rozmiary, jakie są też w środku. Tutaj ma 27, 26,5 powiedzmy okładka. Generalnie w calach powinno mieć 10, no 10,5 cala. W ten sposób ma okładeczka 21,5, czyli 8,5 cala. Grzbiet w calach 3, 3,5 powiedzmy, bo ten grzbiecik się rozciąga tutaj, a w centymetrach to będzie około 8,5 centymetra. I teraz tak, przód albumu, tak jak widzicie, okładka jest właściwie prosta, bo nie ma tutaj wielu kombinacji. Jest rameczka zrobiona tutaj, o, tu też jest szybka, żeby wsunąć zdjęcie. Takie było założenie, żeby tu wsunąć jakby takie zdjęcie komunijne, powiedzmy takie tytułowe albumu, czyli dziewczynki jakby już w dniu tej pierwszej komunii świętej. Ta ramka, ona powstała z bermaty. Tutaj jest ocieplina pod spodem i owinięta po prostu wstążką rypsową, też tą, na którą jest zawiązywany album. I to jest miejsce na zdjęcie 10 na 15. Tutaj zrobiłam takie tło. To jest właściwie taka kieszonka zrobiona z szybką, o, można tak powiedzieć. Tutaj jest kompozycja, kawałeczek serwetki z Craft Passion, listeczki, część jest wycięta z kolekcji Pink Blossom, część jest tutaj taka gałązka bluszczu jest też z Craft Passion. Tutaj jest taki wykrojniczek, który na AliExpress sobie kupiłam. Kwiatuszki te są z Woka, takie to są te pojedyncze płatki. Tutaj są zwykłe papierowe różyczki i takie maleństwa też, które sobie na AliExpress kupiłam. I też tutaj jest tekturka, ona jest podzielona. To są tekturki, które zostały stworzone właśnie do kolekcji Pink Blossom przez Anemonę.
Także jest cała kolekcja, zajrzyjcie sobie, też w sklepiku Gosi też są dostępne, bo są pięknie i idealnie się komponują z tą kolekcją. I tutaj jeszcze są takie maleńkie tektureczki, te takie tutaj wystające, o, to wygląda trochę jak koper. <laughs> To są tekturki z fabryki dekoru. I tutaj takie małe kryształeczki. A ta tekturka, ona jest wyembosowana na biało i to jest tekturka z laserowe. I przechodzimy do środka. Aha, z tyłu album jest właściwie gładki. Tutaj jest tylko kawałek papieru przyszyty, żeby zasłonić naklejaną wstążkę na wierzch i tylko logo. Może jeszcze Wam z góry pokażę. Z góry wygląda album tak. Jest, widzicie, sporych rozmiarów. Tutaj wkleiłam też takie bąbelki, żeby jakoś tak wypełniły tą przestrzeń. I teraz przechodzimy do środka. Album ma, tak jak widzicie, 6 kart. One są 8 na 10 cali w środku, czyli o te pół cala mniejsze niż okładka. Też tym razem zrobiłam tutaj troszkę mniejsze przerwy na 3/8 cala między stronami i w sumie to nie był taki zły pomysł, bo ten album wtedy się nie wydaje taki pusty prawie, że. I teraz tak, tutaj na pierwszej stronie, właściwie na okładce wewnątrz mamy kieszeń. Ona jest wykończona dziurkaczem. To jest mój nowy nabytek, na pewno go zobaczycie w moim filmie zakupowym z kwietnia. Tam dokładnie o nim mówię. Tutaj jest taka karta z informacją o pierwszej komunii, taka powiedzmy metryczka komunijna. A tutaj zrobiłam taką kartę, to jest karta wycięta z kolekcji Pink Blossom, a z drugiej strony nakleiłam papier wizytówkowy, że można ją użyć jako miejsce na zdjęcie albo jako miejsce na opis. To już sobie zdecyduje dziewczynka i mama. I tutaj dokleiłam tylko taką kokardkę. Już dostałam gotową takie posklejane kokardki kiedyś w prezencie z wykrojnika. Wszystkie strony są rozdzielone kalkami i tym razem te kalki nie wklejałam ich tutaj na te przestrzenie między Hidden Hinge'em, tylko po prostu jak wklejałam karty na Hidden Hinge, to pod spód w kartę jeszcze wcześniej wkleiłam kalkę, tak żeby nie było widać tej kalki tutaj w tych przerwach między stronami. Także wszystkie te kalki są wklejone jakby tu pod spód pomiędzy stronami Hidden Hinge. I tutaj mamy pierwszą stronę. Na pierwszej stronie mamy oczywiście miejsce na zdjęcie 10 na 15. Wszystkie te miejsca takie właśnie te podstawowe bym je nazwała, są na zdjęcia 10 na 15. Tak jak widzicie, gruby papier nawet swobodnie się tu mieści w ramce, a zdjęcia są troszkę cieńsze, także swobodnie tu powchodzą. Natomiast są też miejsca na zdjęcia 13 na 18, czyli na te większe, ale to za chwilę dojdziemy do tego. Tutaj mamy zrobioną kompozycję z elementami z wykrojników z Craft Passion. Tutaj jest oczywiście serwetka moja, niezastąpiona.
Kielich też z nowych wykrojników, z nowego zestawu z Craft Passion. I ta hostia tak samo tutaj. Kwiatuszki też są z Craft Passion, te malutkie to są z Famiranu zrobione. I tu są listeczki powycinane z kolekcji Pink Blossom i takie elementy koronkowe. Tutaj mamy taką klapkę, która się wiąże na wstążkę. I pod tą klapką mamy kolejne miejsce na zdjęcia. Zawsze się staram, żeby pierwsze miejsce była rameczka, a resztę już po prostu daję tylko te narożniczki, w które to zdjęcie tu wchodzi nam. O, tu nie będę wpychać, bo ten papier jest grubszy. Zdjęcia jednak są ciut cieńsze, więc nie chcę tego tutaj poniszczyć tym grubym papierem skrapowym. I tutaj mamy właściwie w sumie 5 miejsc na zdjęcia. I tutaj napis z kolekcji Craft O'Clock, pierwsza komunia święta. I tutaj taką małą kompozycję, tu też są elementy wycięte z kolekcji Holy Communion z Craft O'Clock. Także taką kompozycję sobie stworzyłam liliowo-wiśniową, że tak powiem. No i tu właśnie mamy pierwsze miejsce na zdjęcie 13 na 18. I tutaj już dałam takie narożniki, takie bardziej bogate bym powiedziała. O, tak to wygląda. Tutaj akurat jest zszyty papier na maszynie, bo szkoda mi było tych kawałków nie wykorzystać, więc stwierdziłam, że tak no, wygląda to elegancko, nie wygląda to źle. Także tak wygląda pierwsza strona. Ja sobie później zawiążę wszystko. I tu w każdej stronie są dodatkowo maty na zdjęcia. Ja też je przygotowałam z myślą o... One są, tak jak widzicie, niecałe 6 cali na... Powinny być na 8. Tak, na 8, czyli w centymetrach to nam wychodzi 15, dobrze mówię? 15? Tak, 15 na 20 pewnie będzie. Na 20, tak, na 20,5 mniej więcej. Tak to wygląda. I to są papier wizytówkowy, jak widzicie, taki wytłaczany. I ja je właściwie przygotowałam z myślą o tych zdjęciach 13 na 18, ale śmiało tu zdjęcie 10 na 15 wejdzie, takie pionowe, także w każdej kieszeni jest jedna taka mata. Kolejne strony. Tak jak już wiecie, to jest, że tak powiem, w mojej stylistyce, że te strony są zrobione właściwie z tych samych papierów, tyle że układ czasem się różni, ale generalnie staram się wykorzystywać te same papiery na dwóch stronach, które są obok siebie. I tutaj mamy tak, tu mamy kompozycję, tu jest taki wykrojnik z dłońmi złożonymi do modlitwy i krzyżem i on jest podwójnie wycięty raz w takim złotym papierze, a raz w białym i to są warstwy nałożone na siebie. Tutaj mamy małą kompozycję z tych samych kwiatków i z tych samych listków, które na okładce już widzieliście. I tutaj mamy miejsc na zdjęcia dużo, bo jest 7 miejsc na zdjęcia. Także musi się tych zdjęć tutaj zmieścić na tych stronach.
I kolejna strona, tutaj też kompozycja kwiatowa i gołębica wycięta z kolekcji z Craft O'Clock. Jakoś mi się ciemno dzisiaj tu wydaje. Nie wiem dlaczego. Czy trochę więcej światła. Może tak będzie lepiej. I kolejne miejsce na zdjęcia. 2, 4, 6, 8. 8 miejsc na zdjęcia i tutaj kieszonka z miejscem na taga, na opis ewentualnie można tutaj coś włożyć. I kolejne dwie strony, te są troszkę delikatniejsze, bo też tło jest delikatniejsze. Tutaj mamy też oczywiście klapeczki zamykane na tą wskazówkę i tu mamy 2, 4, 6, 8, 9 miejsc na zdjęcia. I tutaj jest tak wsunięty jakby za te wszystkie klapki. A tutaj taka bardzo delikatna kompozycja tylko z kwiatuszków i kawałek jest serwetki z Craft Passion. Tu są kropelki, to są kropelki te transparentne. Oj, tyle, że po prostu pod spód, jakby pod te kropelki dałam ten jelly roll, taki różowy, błyszczący i wtedy to taki fajny efekt tworzy właśnie takiej brokatowej kropelki. No ciężko dzisiaj światło takie sobie. Na dworzu też jest pochmurno. Ale tak jak widzicie, ta strona jest delikatna, bo też tło jest takie bardziej jednorodne, kremowe, bez żadnych wzorów. I tutaj kolejna strona. Też mamy klapeczki, 2, 4, 6, 8, 9 miejsc na zdjęcia. Tak to wygląda. I tutaj mamy kompozycję troszkę bardziej już bogatą niż na tej poprzedniej stronie. Też jest serwetka z Craft Passion. Ta dziewczynka to jest kreatywna pracownia Twoja Tekturka. Bardzo piękna. Też wiem, że taki wykrojnik gdzieś widziałam. Także tutaj mam taką tekturkową dziewczyneczkę. I kwiatuszki oczywiście, kompozycja, te kropelki tak samo zrobione jak na poprzedniej stronie. Kolejna strona, muszę sobie tak przesuwać, bo ten album jest naprawdę duży. Tutaj mamy klapkę, miejsce na zdjęcie, oczywiście tu wsuwane od góry. Tu mamy hostię z Rosy Owl. Ona jest tak warstwowo zrobiona, tutaj pod nią też jest kompozycja i też tu są te tekturki z Anemone, te właśnie do kolekcji Pink Blossom. I tu mamy kolejne miejsce na zdjęcie 13 na 18, też te duże narożniki tylko są. I 2, 4, 6 zdjęć i tutaj jest bardzo długa, pojemna kieszeń. Tu włożyłam na razie taga, ale śmiało tu jeszcze można włożyć zdjęcia.
I kolejna strona, też klapka, właściwie lustrzane odbicie, tyle że kompozycja jest tutaj po tej stronie. Też tekturki z anemone, tutaj widzicie serweteczkę i te same elementy, tu jest papierowy kwiatuszek z takim środeczkiem i tu zdjęcie od góry się wsuwa do klapki. Tutaj też miejsce na zdjęcie 13 na 18 po drugiej stronie tej klapki, a tutaj mamy 2, 4, 6 miejsc na zdjęcia i w kieszonce małego tagusia. I tutaj też dam kompozycję, bo tak pusto mi trochę było na tej stronie po otwarciu, więc jeszcze taką kompozycję malutką zrobiłam. A tutaj mamy klapki, ta jest otwierana do góry i tu oczywiście można wsunąć od góry zdjęcie. O, tutaj się wsuwa zdjęcie. Kompozycja też tu użyłam tych tekturek, one naprawdę fajnie uzupełniają te papiery. I ja ogólnie mam manię albo kolorowania tekturek, albo <laughs> embosowania ich, a te naprawdę fajnie łagodzą te róże, bym powiedziała, te różowe kolory, bo ten papier jest piękny i delikatny, ale jest jednak różowy i żeby trochę odbić od tego różu, to taka właśnie naturalna tekturka świetnie się sprawdza. Tutaj mamy tylko papierowe kwiatuszki, pod spodem tutaj też jest miejsce zdjęcie na 13 na 18 i tutaj mamy 2, 4, 6, 7 miejsc na zdjęcia i taga wsuniętego pod klapkę. I tutaj właściwie strona wygląda podobnie, tyle że ta klapka otwiera się na dół. Tutaj też oczywiście kompozycja. Tutaj też jest miejsce na zdjęcie 13 na 18 i tu są miejsca na zdjęcia pionowe. Też na 7 zdjęć miejsca są tutaj. Oj, źle zamknęłam w drugą stronę, tak. I kolejne dwie strony. Tu mamy kompozycję taką narożną. Tutaj też jest element właśnie z fabryki dekoru. I tutaj na wskazówkę 2, 4, 6 kieszonka pod spodem z tagiem. 6 miejsc na zdjęcia. Tutaj jest kompozycja zrobiona, też użyty jest właśnie nowy wykrojnik z Craft Passion. Taki piękny ażurkowy, też ma takie piękne IHS ażurkowe, bardzo ładne to jest. I mamy tak 2, 4 miejsca na zdjęcia i tutaj taga pod spodem w kieszonce małej. I ostatnie strony. Tu mamy oczywiście rameczkę na zdjęcie do wsunięcia. To zdjęcie się tu swobodnie mieści, jak widzicie. Wszystko ładnie wchodzi. I tu jest oczywiście kompozycja też z wykrojników z Craft Passion. Mamy serwetkę jedną, drugą, dziewczyneczkę komunijną, warstwowo ułożoną i tutaj tylko takie małe, delikatne kwiatuszki. A pod spodem tu zdjęcie 13 na 18, poziome i 2, 4, 6 miejsca zdjęcia 10 na 15, też poziome. I tutaj mamy taga w kieszonce.
A tutaj mamy po prostu kieszeń tak samo jak z przodu. Dwie maty też tak samo zrobione jak te z przodu i też malutka kokardeczka, żeby wykończyć kieszeń, bo już nie chciałam tu nic dodawać, bo ta kompozycja kwiatowa tutaj jest wystarczająco bogata. Także tak wygląda mój album komunijny. Powiem Wam, że kosztował mnie dużo pracy, ale jestem usatysfakcjonowana <laughs> efektem końcowym. <laughs> Przepraszam, także z tego się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że zarówno dziewczynce, która będzie przyjęta do pierwszej komunii, jak i jej mamie ten album się spodoba i że będzie uzupełniony o piękne wspomnienia z tego wyjątkowego dnia. No nic, bardzo dziękuję Wam za uwagę, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa, pa.